Półmaraton poznański 14 kwietnia 2024 roku należy uznać za zaliczony. Osiągnąłem swój cel. Teraz trochę szczegółów. Czas i miejsce. Czas, godzina 54 minuty oraz 10 sekund. Jest gorzej niż w zeszłym roku, ale są ku temu powody po kolei. Jeśli chodzi o przygotowanie takie sensoryczno-motoryczno-psychologiczne, myślę, że było na właściwym poziomie i tu jedzeniowo też jak najbardziej, więc nie mogę sobie nic ująć. Ubiór, miałem inny plan, chciałem biegać w Nike'ach Alphafly trójki, ale po treningu zrezygnowałem na rzecz tego stroju i wybrałem Adidas Prime X Strung 1. No buty są doskonałe, ale kiedy się biegnie wolniej, no to one już hamują, bo mają swój ciężar, więc lepiej gdybym wziął Adios Pro trójki. Najpierw o plusach. No ten czas, który jest taki przeciętny, daje mi jednak ostatecznie 3300 miejsce. Zapisało się, zadeklarowało ponad 10 tysięcy zawodników, więc myślę, że można uznać za przyzwoity. Jestem w tej pierwszej połowie. Natomiast numer startowy, jak najbardziej jestem zadowolony, niski, 214. To są duże plusy. Jakie były perypetie na trasie, które spowodowały, że prawdopodobnie ten czas zostałby lepiej przeze mnie spożytkowany i obniżyłbym go być może do tego, co było w zeszłym roku. Po pierwsze pogoda. Moim zdaniem pogoda była gorsza w tym sensie, że często na trasie świeciło słońce i to dało się odczuć. Po drugie, no startowałem z ostatniego punktu biegowego i po prostu musiałem się przebić przez te osoby. No to było trudne. Zatrzymywanie się lewo, prawo, wymijanie, no uciążliwe, tempo straciłem, już wiedziałem, że będzie źle. W dodatku zastosowałem muzykę. Tym razem chciałem zrobić, żeby muzyka była jakby tak na żywo, na zewnątrz, nie na słuchawkach. To też był błąd, bo mi się wyłączało, musiałem ściszać i no straciłem czas i to mnie demotywowało źle. Żele energetyczne mi wypadały, też źle to wszystko było opracowane. Więc myślę, że to spowodowało, że ten bieg był dla mnie niestety pod tym względem nieudany. W czasie biegu gdzieś tam na 15 kilometrze patrzę, komuś wypadły klucze i potem stanąłem i pytałem się i tak musiałem przez kilkadziesiąt sekund taką robić, tak powiem, akcję głosową i to też na pewien sposób jakoś no, z biegu, z tempa wyłącza człowieka.
A te podbiegi, to wszystko no było trudne, ale nie stanąłem. Powiedziałem sobie, że będę konsekwentnie, nawet jak już tam chwilowy to był trucht. Na trasie bardzo dużo osób stawało, znowu kontynuowało. Niektórzy mieli blisko omdlenia, tylko widziałem, bo to osobiście pewnie, bo więcej, kogoś karetka wzięła. Na końcu, jak już dobiegłem, to musiałem stanąć i tak jakoś dojść do siebie, bo taka była różnica ciśnienia w głowie, że no, słabiej się poczułem, ale już po chwili to minęło i było wszystko dobrze. Dlatego półmaratonu nie polecam ja osobiście, bo to już dla mnie jest mordęga. Nie będę maratończykiem, to jest za dużo. Najbardziej zdrowe to są piątki, dziesiątki, tego się będę trzymał, a prawdopodobnie raz w roku w Poznaniu mógłbym ten półmaraton przebiec, ale nie mam takiej ambicji, bo to kosztuje mnie wiele zdrowia. Zatem jest to takie pyrrusowe dla mnie zwycięstwo, taka trochę gorzkie zwycięstwo, oczywiście w kategoriach tego, że przebiegłem, bo to było najważniejsze. Organizacja na medal, publiczność, stewardessy, za to dziękujemy, organizatorzy, wszystko to wyglądało fantastycznie. A teraz odpoczynek i 16. maraton przechodzi do lamusa, a ja odpoczywam. Za rok będę być może startował w 17. edycji, ale teraz się skupię na piątkach i dziesiątkach. To wszystko.